Jak podchodzić do każdego kolejnego dnia z dobrym samopoczuciem i sprawić, by nam się po prostu chciało? Wystarczy mieć marzenia. Dzięki nim nasze podejście do codzienności zdecydowanie ulega poprawie.
Można powiedzieć, że ludzie wybierają w swoim życiu jakieś zmiany, czy dokonują zmian, dlatego że nie lubią rutyny. I każdy z nas to czuje, że jeżeli ta rutyna czy jakieś schematy powtarzają się w naszym życiu z dnia na dzień, dni wyglądają tak samo, tygodnie wyglądają tak samo, czy miesiące, no to wpływa to na nas niekorzystnie.
Biegając, dbamy o swoją sylwetkę. Może to być cel, jednak gdy założymy sobie, że chcemy zostać zwycięzcą maratonu, to wiemy, że sukces nie nadejdzie jutro i codziennie musimy podnosić swoje umiejętności.
A zacząłem właśnie od chodzenia, po czym po dłuższych treningach piętnaście dwadzieścia kilometrów, takiego szybkiego marszu, to było dla mnie no, troszeczkę mało, już coraz lepsza forma, pomyślałem sobie, będę biegał. I tak już do dystans dziesięć dwanaście kilometrów, na razie tyle. Tyle to jest takie moja granica, później będę dopiero przekraczał i próbował swoich możliwości w półmaratonach, ale to jeszcze z kilka lat.
Nawet gdy spełnimy już kilka marzeń, wtedy możemy stawiać sobie kolejne cele i w ten sposób napędzamy się na nowo.
Tak gdzieś po drodze, gdzieś tam w wyniku jakichś przemyśleń. Jest tak, że człowiek całe życie gdzieś tam biega, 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 startuje w maratonie, w maratonie, w maratonie pokoju, maratonie wrocławskim, maratonie poznańskim i w końcu dochodzi do człowieka taka myśl, że no, czemu by nie sięgnąć do korzeni, do tej kolebki, nie, nie udać się tam, gdzie to wszystko się zaczęło, tam, gdzie była ta wielka bitwa w miejscowości Maraton.
Słońce pojawiło się nad naszym miastem i wpływa na nas również korzystnie. Teraz wystarczy założyć sobie jakiś cel.
Róbmy to też z głową, to znaczy planujmy krok po kroku. Być może niekoniecznie warto od razu porywać się z motką na księżyc i e, wyjeżdżać gdzieś daleko albo e, rzucać żonę i żenić się po raz kolejny. Planujmy może powoli, ale systematycznie, a na pewno nasze życie będzie ciekawsze, a my sami będziemy szczęśliwsi.
Może to być polepszenie kondycji poprzez bieganie. Samo to, jak wyobrażamy sobie realizację tych marzeń, daje nam siłę do działania.
A już być na tej trasie, tak jak mówię, tam, gdzie to się wszystko zaczęło i ukończyć na tym ateńskim stadionie owianym legendą starożytności, naprawdę coś pięknego i to jest cała siła napędowa i, i, i to wszystko.
Jest cel, więc do przodu i staramy się, jak mawiał klasyk.